O.
Jedziemy na smoku. Mieliśmy przerwę na jedzonko. I teraz jedziemy. A tutaj, o, tutaj widać ten nowy roller coaster, co będzie. Taki duży. O Jezu, moje oczy, jak tu jasno.
O.
Już ci długo.
No.
I...
Gdzie są przerzutki, to za luźno chodzi.
<laughs> A, no tak, bo tu moi niewolnicy dla mnie pedałują, a ja?
No, dlatego chciała usiąść na środku.
<laughs>
Tak, a jako wymówkę, że jest najmniejsza, aha.
No.
No bo jestem.
To są smocze jaja.
Tak, to jest takie, takie, takie te, taka wioska mini, taka, ale to sweet.
Mhm. No.
Taka mini wioska.
Mhm. Zniszczona przez smoczały.
No. Niewolnicy się zmęczyli, już nie pedałują.
Tak.
Tam będzie nowa strefa się robi. A, będą zjeżdżać z anakondy za chwilę.
No, a to jest Aztek.
No to jest taki ten.
O, chcę na to, chcę na to. No.
Straszne.
O, fajne.
Ja nie idę na to.
No nie, bo to się, bo to się kręci.
Fajne to koło.
Właśnie zastanawiam się, jakiej będzie prędkości.
Bardzo wolno. Oni tam pisali chyba pięć, pięć na godzinę.
Eee.
A, to wolniutkie.
Takie wiesz. No, ale tam chyba zrobi jeden obrót i koniec, albo dwa i koniec.
Mhm. Takie.
Chill i relaks.
No, bardzo lubię.
To takie relaksujące.
A, ale urwał! Ale to było dobre!
Idziemy teraz na autka, bum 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 się zbijać. I kończy mi się e, bateria w aparacie powoli, więc pozdro sześćset.
Może na dziś będzie koniec nagrywania.
Neko teraz jedzie gąsieniczką, taką atrakcją dla ten, dla dzieciaczków. No, a w ogóle to taka burza się zaczęła robić. W sensie burza jeszcze nie, ale trochę zaczęło padać. Ręce w górę, pamiętaj. No oczywiście. Pa, pa. <laughs> W ogóle ta gąsienica jest strasznie creepy z mordy. <laughs> Jeszcze, jeszcze raz, no tak. A, jeszcze raz. Uuu, no proszę. Rozpieszczają naszą Nekośkę. <laughs>
Nie spodziewałam się, że pojedzie trzy razy.
Ja też nie. To idzie nasza gwiazda ekstremalnych rozrywek, jak było.
Fajnie.
<laughs> Tak po prostu.
Jak miało być?
Tylko tyle mi powiesz?
No spoko, w sensie ja nie spodziewałam się, że pojedzie trzy razy, myślałam, że tylko dwa.
I ja też. I szybkie to było w ogóle, bo takie wolne mi się wydawało.
Nie, jechało wolno i na końcu był taki zjazd i na tym zjaździe tak szarpnął, że jedziesz, jedziesz, spoko, spoko, nagle jup i jedziesz w dół i tak aha, fajnie.
No i tacy.
Siema. Trochę nie nagrywałam, bo aparat mi pada. E, I pada teraz, znaczy trochę padało przed chwilą. Bingo idzie dobrze, póki co.
Jest trochę zmasakrowany, bo nie mam steka.
Jest zmasakrowane, ale po prostu takie rzeczy sobie wymyślałyśmy, znaczy ja nawymyślałam, których nie zrobię. A no, no, to ja. Ale owocowy ogród był fajny. Przepraszam, owocowy ogród był fajny. <laughs> Bardzo sweet.
Możemy ten.
Jest bardzo epicko. E, siedzimy pod wielką strzechą, ponieważ jest oberwanie chmury. Widać? Nie wiem. Nie wiem, czy widać, jak tu pada. O, na tym jechałam przed chwilą sama. <laughs> Cringe, ale było śmiesznie. Widać, no jest. E, o, takie dość mocno pada. Więc mamy teraz przeczekiwanie tego. Ale spoko, odpoczniemy sobie. Jeszcze zostały nam tutaj prawie trzy godziny, więc skończy padać i pójdziemy coś robić. A na razie chill.
Znalazłyśmy kaczuchy.
Będę, będę łowić je.
Każda gra wygrywa podobno, więc i tak wyjdziemy wygrane.
No nie podobno, tylko tak.
<laughs> No wiem, ale może wygrać większe albo mniejsze.
Nie no, każda.
No tak.
No tak.
Dobra. Troszkę teraz odsunę.
Dobra.
Dobra, Nekosia łowi.
Sześć kaczuszek.
Nie, na pewno nie chciałam.
Okej, przejdę.
Emocje jak na Grzegorza.
Oczywiście, że tak.
Dobra, są trzy. Nie, dwóch mi brakuje. To sobie ich tak tutaj.
Jestem tutaj. Dobrze. Oficjalne liczenie. Liczenie puli.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
<laughs> Będziesz mieć tego jednorożca.
Czyli średnia nagroda.
Tak.
Średnia lub mała.
To jednorożec.
<laughs> Jaka radość.
Dziękuję.
Pokaż go. <laughs> Jaki, jaki ciabi. Cieszysz się? Zagrałaś w kaczuchy.
Czonki!
<laughs> Jest.
I z grubełem.
Jest miękki?
O Boże.
Droga wycieczko, serdecznie witamy na farmie Krasnali. Krasnal numer jeden, będziemy go farmić. A ten drugi już ma wiadro gotowe, żeby mleko brać. <laughs> Ui. Tutaj widzimy dzikiego wielkiego byka z farmy Anny. Uwaga, teraz mijamy, nie wiem co.
To jest stodoła. A nie jakiś...
A to jest domek. Konewka. Ja to w ogóle nagraj moje nogi.
Tak.
Ja tutaj tak, ja muszę tak siedzieć.
Zobacz!
Franusie.
A, i straszne creepy drzewo!
Żabulki.
Jakie ma wisienki!
Jaki jaki jest?
I moi współpracownicy.
A! <laughs>
O, ale sweet, jest tak nie tak.
No. Wjeżdżamy do stodoły!
Ja tu nie mam miejsca, siedzę bokiem.
No wiem, jesteś najchudsza.
Masz pupy.
<laughs> Wiadro.
Zdjęcie.
O! A ja mam z aparatem.
Już zrobiło jak tego. Nie szkodzi.
<laughs> Ale grusze.
Ale grusze. Wakacje pod gruszą.
<laughs> Ale Jerzyk sobie śpi.
O Jezu, zazdroszczę mała.
So cute.
Ale creepy motyl.
Jezusie.
Ej, ta, ej, spójrz lepiej na tą marchewkę.
Miejsce zbrodni.
Be.
Crime scene.
O kurde. <laughs> Ui.
Teraz idziemy koło byka.
A tam są jędrne jabłuszka.
Ale brzoskwinie, nie, ciężkie do podkreślenia.
Jabłuszka.
Jabłuszka.
No.
Jak oceniacie moją wycieczkę?
Świetne.
Takie tam. Je, je, i, i mocne jeden na dziesięć.
Jeśli nie było wypadku.
Mocne dwa na dziesięć jest?
Tak.
Dostanę?
Nie, jeden, jeden na dziesięć masz.
Ale.
<laughs>
Jesteśmy w Teatrze Egipt i będziemy oglądać taki show nowy, co jest, taki z lampami L E D i coś tam.
Aquatar się nazywa.
Aquatar się nazywa, tak? I sobie siedzimy. A to jest jednorożec, którego wygrałam w kaczuszkach. Też będzie oglądał.
Nazywa się Ulany.
Dlaczego?
On jest ulany, on nie ma tak na imię.
On ma tak na imię, bo jest gruby. No, ale nie będę nagrywać tego show, nie, sami sobie zobaczycie, jak przyjedziecie do Energy, ha, ha, ha. Siedzę sobie i odpoczywam przy muzyczce, bo dziewczyny poszły sobie na kolejkę, na której ja nie dam rady pojechać, bo jest strasznie bujająca i bym zwróciła obiad. No. Jadą, ale mam mie- miejsce do niczego, bo pod słońce i jestem pod daszkiem, więc... Ale jadą na tym strasznym, takim, co kręci. Ona mi machała. Nie będzie jej chyba widać tu na tym. Ale o. I tam jadą. Straszne, straszne. Zaraz stąd wyjdę spod tego daszku, to, to tak wysoko będzie robić. Tam jadą. Tam jadą wysoko.
Chyba Natalia żałuje, a przynajmniej tak po jej minie wnioskuję. Chociaż nie, majta nogami, to się cieszy. Nami się bardziej trzyma niż ona chyba. Dziwnie, ale no. Pozdro sześćset. Ja, ja nie mogę na takie rzeczy, ja mam od razu tu już żygła. Bo ja na bujanych nie mogę.
Lepsze niż ta lubelska.
Ja pierdolę.
Fajnie było? Podobało ci się? Tak?
Pół, pół jazdy mnie tak łaskotało, że się tylko śmiałam.
A ja jestem obesrana, bo ja w sobie nie lubię, jak mnie tak wychyla, ja widzę przez cały park, kurde, mam lęk wysokości.
Bo właśnie tak jeździłyście i tak nagrywam i takie, o, Natalia sobie majta nóżkami, chyba jej się podoba. No i ma taką nietęgą minę, czyżby żałowała, że poszła?
Nie żałuję, że poszła, nie żałowałam, że poszła.
Heheheszki.
Ale ja, ja mam po prostu momenty, że się boję faktycznie.
Ale wiecie co wam powiem?
Co?
Ja jestem gotowa na Majana. Let's go!
O, yeah!
Możemy iść. Idę jeszcze siku przed Majanem. Majan to jest, że siedzi, ale nogi ci wiszą, że jesteś podwieszony do góry. Ja się zawsze mega bałam takich kolejek. Jak pierwszy raz na nim byłam, to na nim wyłam, ryczałam, że nie chcę, nie pójdę i, i, i nie. Jak na nim byłam drugi raz, to mi się podobało mega i teraz idę znowu i zobaczymy. Może zmienię zdanie albo oby nie. Hmm. Znikam na dosłownie trzy minuty, bo poszłam do toalety, a one już wywalają hajsy. Znaczy nie wywalają. Co robicie?
Ja chcę wygrać pi- piłkę.
Chcesz wygrać piłkę? Yy, uwiecznię twoją porażkę.
Daj ci na twój plecak, daj, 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 daj plecak.
<laughs> Dzięki. Nie, żebym nie miała w ciebie wiary, ale no. Próbuj.
Okej, to plastikowa.
Jakie ma rozkminy. Padło za...
No masz.
Fail!
Buuu. Przyszliśmy z Majana, było przeepicko. Było wpyte. <laughs> Pozdro, no i w ogóle i...
Tak kumatek.
Tak. Może jeszcze raz pojedziemy, zobaczymy. Na razie idziemy zobaczyć zdjęcie, bo muszę sobie kupić do bingo. Bingo idzie dobrze. Bingo idzie dobrze, muszę tego. Muszę kupić zdjęcie, więc zaraz obczajmy. Jak wam się podobało?
No, a fajnie było.
A w ogóle jest po deszczu, nie? I jedziemy, jedziemy i nagle tak z góry deszcz tak poleciał i tak nam w twarz woda.
Tak. A ty oberwałaś?
<laughs> Ale było śmiesznie.
A, a, my, a to co dla nas poleciało, bo ona u nich zrobiła.
Bo to, tak, bo to z niej, z ich tego. Z pierwszego, my siedziałam z nami w drugim wagoniku, znaczy na trzecim i czwartym krześle, a Natalia siedziała z przodu i jak zawiało, no to na nas poleciała woda z jej fotela.
Tak było.
Tak było.
Chyba mam dwa punkty.
O ty!
Ty.
Ogólnie obczajamy tutaj w tej budce, co zdjęcia sprzedają, jak wyszłyśmy. E, I co, jak ty się oceniłaś?
Co? Policzki mi uciekły.
Policzki jej uciekły, ty wyglądasz jak co?
Jak down w śpiączce, kurde.
Tak, a ja <laughs> wyglądałam, jakbym miała wylew. Po prostu jadę i mam takie... <laughs> Więc e, zrobiłam to sobie i nie mam tego punktu w bingo, bo nie kupiłam tego zdjęcia, bo pojedziemy jeszcze raz i zrobię lepszą minę. <laughs> Znaczy ja nie wiem, czy jest szansa, żeby zrobić tam lepszą minę.
A ty miałeś teraz? Ledu. A teraz też jedziesz jeszcze raz?
Nie, no w sensie później. Bateria mi siada już absolutnie, więc yy, teraz skończę nagrywać, bo nie mam jak tego ogarnąć. W razie jakbym mi padł totalnie i już yy, padł totalnie i już więcej nic nie nagram, to widzimy się jutro w kolejnym dniu w Energylandii, ale spróbuję jeszcze nagrywać. Ale sweet. <laughs> Tak imię moje. Nie mam rąk, żeby klaskać.
To skakanka.
Będzie skakać. O, o kurde.
O.
Wow. Machamy, machamy. Machamy.
Zawsze jednak pamiętajcie, zawsze wierzyć, zawsze śpiewać, zawsze marzyć, kochać. Tak imię moje brzmi, gdy mówię C C. Wiem na pewno szczęście jest właśnie ze mną dziś. Ja spełniam swoje sny, mówicie mi C C. Energylandia scena, ja i ty.